Dla każdej z osobna dobrej broni żołnierza poświęciłam osobny filmik, ale dla złych broni nie będę tego robić. Stworzyłam za to taki zbiorczy filmik, w którym wymienię najgorsze według mnie bronie dla żołnierza i pokrótce wyjaśnię, dlaczego są słabe. Pamiętaj, że to jest moje zdanie, z którym nie musisz się zgadzać, jednak chętnie poczytam wasze opinie na temat tych broni w komentarzach. Zaczynamy. 1. Bizon. Bizon to taki trochę Thompson, <laughs> tylko dla żołnierza. Kiedyś laser, który przeszywał wrogów na wylot. Dzisiaj wolno lecące wypierdki, które jeżeli jakimś cudem trafią wroga, to może nawet go przeszyją na wylot i jakimś cudem trafią wroga za nim, zadając marne obrażenia. Gdyby jeszcze te pociski leciały z normalną prędkością, może dałoby się tym grać, ale na stan obecny broń jest niegrywalna. Moja ocena 1 na 10. 2. Spadochronowy skoczek. Tak, wiem, sporo z was tą broń lubi. Ja ją lubię tylko na MVM, bo na casualu nie ma ona w ogóle sensu. Wyobraź sobie, zebrać obrażenia od Rocket Jumpa, wisieć w powietrzu bez żadnej mobilności, z ryzykiem, że jakakolwiek klasa z hitscanem cię zabije, po czym spaść z dużej wysokości, żeby dostać jeszcze fall damage. I to wszystko po to, żeby zadać byle jakie obrażenia, bo każdy, kto wie, jak rakiety działają, wie, że zada mniej obrażeń celom dalej niż tym z bliska. Po co zatem w ogóle wystrzelić się w powietrze, skoro można do kogoś podejść i zadać te 100 obrażeń z jednej rakiety, zamiast ryzykować wiszeniu w powietrzu i zadać tyle samo z 4 rakiet. I tak, atak powietrzny cię tutaj nie zbawi, bo działa tylko na mało mobilnych targetach. Moja ocena 2 na 10. Punkt za to, że jakby się naprawdę uprzeć, to można go użyć w meczach z mało mobilnymi wrogami. 3. Stokowa łopata. Nie tyle złe, co bezużyteczne w sytuacji, gdzie mamy tak silne melee dla żołnierza, jak postępowanie dyscyplinarne czy plan ucieczki. Zwykła stokowa łopata jest najgorszym wyborem, głównie dlatego, że każde inne melee żołnierz ma po prostu lepsze. Moja ocena 1 na 10. 4. Pałka sokisty. Jak już jesteśmy w temacie melee, pałka sokisty. Lepsza od zwykłej łopaty, ale ciągle słaba. Lepsza, bo ma jakiś tam bonus, czyli +1 do tempa przejęcia. Przydaje się to, kiedy na ostatnim etapie musisz w ostatniej chwili przepchać wózek lub zająć punkt, żeby wygrać mecz. W innych sytuacjach jest tak samo bezużyteczna jak zwykła łopata. W końcu celem meczu nie powinno być stanie na punkcie z melee, a zwiększanie szans drużyny na przejęcie punktów, na przykład poprzez zabijanie wrogów. Moja ocena 3 na 10. To przejmowanie punktów w ostatnim momencie naprawdę definiuje, kto wygra, więc daję 2 punkty za to. 5. Wyrzutnia wolności. I tu pewnie zjecie, <laughs> ale dajcie mi wyjaśnić. Wyrzutnia wolności jest oczywiście znacznie bardziej użyteczna od wymienionych wcześniej broni, jednak w mojej ocenie jest najsłabszą rakietnicą dla żołnierza, z tym, że rakietnice dla żołnierza, nawet te słabsze, są ciągle ok. Więc czemu najgorsza?
Dodatkowa prędkość pocisku nam w niczym nie pomoże, bo żołnierz z założenia jest z klasą blisko lub do średniodystansową. Mniej obrażeń od rakietowych skoków spoko, ale nie kosztem minus 25% obrażeń na rakietnicę, a nawet nie kosztem dodatkowej rakiety w magazynku. Lepiej zabić kogoś od razu jedną, maksymalnie dwoma rakietami, niż wywalić cały magazynek w jeden cel. Żołnierza podstawową rolą jest zadawanie dużych obrażeń od rakiet, z kolei do flankowania poprzez rocket jumpowanie lepiej wybrać po prostu kanonierki. Około 15 do 20 obrażeń na skok to akceptowalna ilość, a ciągle zachowasz duże obrażenia na rakietach. Nie chcę hejtować tej broni, bo przyjemnie się nią rocket jumpuje, ale na pewno nikogo nią nie zdominujemy poza gibusami. Moja ocena 4 na 10. Punkty za przyjemne rocket jumpowanie. Jakby się uprzeć, gdyby na drugi slot wziąć atak paniki, to można jakoś tam flankować. A, i ci, co uważają, że łączenie kanonierek z wyrzutnią wolności to dobry pomysł, to niech mi powiedzą, czym będą robić obrażenia, bo sama wyrzutnia wolności nie jest wystarczająca. No i to wszystko. Ciekawa jestem waszego zdania. Może uważacie, że jest jeszcze jakaś słaba broń, której nie wymieniłam? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!